Ewelina e, Wiśniewska. Pani Ewelina Wiśniewska, właśnie ją widzę tutaj, proszę się pokazać. Bardzo od razu dziękujemy za przekazanie no, ręcznie, ręcznie e, tutaj malowanej jedwabnej chusty. Tutaj może nie, nie widać. Motyw starosądecki. I teraz tę chustę oczywiście można nosić na różne sposoby, ale oczywiście pod szyją jak najbardziej. Pani Ewelinko, zapraszamy na scenę. Bardzo prosimy. Pani Ewelina zajmuje się właściwie od jakiegoś czasu tą działalnością, która jest no, fascynująca, inspirująca. I czy każdy, czy tak łatwo malować na takich jedwabnych chustach?
Dobry wieczór Państwu. Myślę, że tak. To jest dla każdego, jeżeli ktoś już pozna tą technikę i polubi przede wszystkim, to jak najbardziej i dla małych dzieci, i dla dorosłych. Próbowałam, bo już robiłam warsztaty nawet dla takich dzieciaczków i były bardzo zadowolone, także każdemu polecam spróbować tej techniki. A jak wiadomo, jedwab to jest szlachetna bardzo tkanina, także serdecznie zachęcam do licytowania, bo zarówno tą chustę, jak tu już Ania wspomniała, można nosić, ale można też ją oprawić. Ona jest dzisiaj trochę wymięta, proszę mi wybaczyć, ale to jest jedwab, także on po prostu sam z siebie się tutaj mnie. To jest stuprocentowy, malowany farbami profesjonalnymi. To się proszę nie bać, to się nie zmywa, ale równie dobrze można sobie to oprawić w ramę i powiesić na e, ścianie.
Bardzo dziękujemy. Ja jeszcze chciałam, korzystając z okazji, bo wcześniej pani Eweliny nie zauważyłam, podziękować za współpracę i za dotychczasowe wsparcie i pomoc w naszych inicjatywach. Zacznijmy może, bardzo dziękuję mojej asystentce, licytację od pięćdziesięciu złotych. Marcin, na pewno chciałbyś nabyć dla żony.
Pewnie tak. Ale może ktoś jest bogatszy ode mnie. Hmm.
Zaczniemy od pięćdziesięciu złotych. E, Tutaj chusta z motywem Starego Sącza.
Od pięćdziesięciu, tak? Kochani Państwo, pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych za ręczną, ręcznie malowaną chustę.
Przy okazji można z panią Eweliną porozmawiać, może takie warsztaty zorganizuje albo nauczy, jak na takiej chuście malować.
pięćdziesiąt złotych. Kochani Państwo, czy ktoś da więcej? Licytujemy chustę.
Sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych pan Dariusz. Dobrze, panie Dariuszu. sześćdziesiąt złotych. Czy ktoś da więcej? sześćdziesiąt złotych. Czy ktoś da więcej, kochani Państwo?
Siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt złotych. siedemdziesiąt złotych usłyszałem, tak? siedemdziesiąt złotych. Czy ktoś da więcej? sto? Zuzia daje sto, tak? Dobrze, sto złotych. Kochani Państwo, sto złotych za chustę. Czy ktoś da więcej? sto złotych po raz pierwszy. sto złotych po raz drugi. I sto złotych po raz trzeci. Kochani Państwo, gratulujemy zwycięzcy i zapraszamy Zuzankę po odbiór.
Zapraszamy po odbiór chusty. Czy to może Zuza będzie nosić tę chustę pod szyją?
Zaraz nam tu opowie, jakie będzie miała przeznaczenie ta chusta. Gorące brawa, kochani Państwo, dla naszej małej Zuzanki. Tu wrzucamy. Chustka dla Ciebie, dziękujemy Ci bardzo.
Spodobała Ci się chusta? Będziesz ją nosić, czy komuś dasz?
Nie.
Konsultujesz się z tatą?
Tak.